Cześć, witajcie w przeglądzie nowego snapshota dla Minecrafta 1.17 i częściowo 1.18. Dziś snapshot jest bardzo mały, ale nie znaczy, że nic nie zmienia, o czym przekonacie się za chwilkę. Chciałem wam podziękować za subskrybowanie kanału. Małymi krokami zbliżamy się do spełnienia mojego YouTube'owego marzenia, czyli dobicia 400 tysięcy subskrypcji. To na tyle dziś wyjątkowo krótkiego wstępu, więc życzę wam wszystkim miłego oglądania. Sporej zmiany doczekała się miedź. Od teraz rozkopując ją dostaniemy nawet 3 sztuki surowej miedzi zamiast jednej jak do tej pory. System działa tak jak w przypadku redstone'a czy lapisu, gdzie z jednej rudy mogliśmy dostać po kilka sztuk przedmiotu. Naturalnie zaklęcie Fortune wpływa na ilość otrzymywanej rudy i tak rozkopując jeden blok możemy otrzymać nawet 12 sztuk przedmiotu. Oczywiście wspomniana zmiana wiąże się z nową recepturą wytwarzania bloków miedzi, gdyż teraz do tego wymagane jest 9 sztabek, a nie 4 jak ostatnio. Warto dodać, że pierwotna receptura składała się właśnie z 9 sztabek. Mały drip leaves można teraz umieścić na bloku mchu. Dodatkowo, niszcząc wysokie drip leaves, nie pozostają po nich łodygi jak wcześniej. Pośród skupisk Deep Slate, jeśli pojawi się ruda węgla, miedzi czy szmaragdu, będzie ona właśnie w wersji Deep Slate. Jest to dość ciekawa zmiana, która miała być poprawiona w poprzednim snapshocie, jednak twórcy o tym zapomnieli. A ciekawe jest to dlatego, gdyż tych bloków nigdy na trybie survival zdobyć nie mieliśmy. Na szczęście decyzja została zmieniona i już dziś można zdobyć te legendarne bloki. Delikatnie zostały poprawione tekstury bloków surowych rud. Korzenie można umieszczać w wodzie, co może dać naprawdę przepiękne efekty. Przejdźmy do rzeczy związanych z wersją 1.18. Oczywiście znajdują się one w datapacku udostępnionym przez deweloperów. Link do niego znajdziecie w opisie. Zostały poprawione żyły rud. Są one nieco rzadsze i nieco mniejsze, jednak dalej mimo wszystko są dość spore. Same bloki z takiej żyły są bardziej zbite i znacznie bardziej różnorodnie rozmieszczone. Bardzo rzadko zdarza się, że w takiej żyle spotkać można blok surowego surowca. Tutaj macie przykład miedzi, a tutaj żelaza. Jeśli żyła będzie przechodziła przez jaskinię, istnieje szansa, że blok surowej rudy będzie widoczny od razu w jaskini. Pojawił się nowy rodzaj jaskiń, jaskinie nazwane makaronowymi. Jest to cieńszy, bardziej zawijasty i klaustrofobiczny wariant dotychczasowych jaskiń spaghetti. Oczywiście często one łączą się z innymi większymi bądź mniejszymi jaskiniami, jednak otrzymaliśmy screen przedstawiający same nowe jaskinie i prezentują się one dość ciekawie.
I to naprawdę wszystko w dzisiejszym przeglądzie Snapshota. Jak widzicie, jest on niezbyt duży i nie wiemy, czy będą jakieś większe się jeszcze pojawiały do premiery 1.17. Przypominam, że 1.17 i 1.18 to są dwie aktualizacje związane z jednym tematem, czyli Caves and Cliffs, który został zapowiedziany na poprzednim Mineconie. Wkrótce na ten temat otrzymamy bardziej konkretne informacje, a do tego czasu pozostaje nam jedynie cierpliwie czekać. Dzięki wam piękne za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!